dwudziestego szóstego listopada uroczyście otwarto rozbudowaną oczyszczalnię ścieków w Kłaju. Koszt inwestycji to ponad piętnaście milionów złotych, z czego dofinansowanie z funduszy europejskich wyniosło osiem milionów złotych. O wsparciu gmin ze środków europejskich opowiada wicemarszałek Łukasz Smółka.
Dzięki środkom europejskim, które są w dyspozycji samorządu województwa małopolskiego, gminy rozwijają się, rozwija się oczywiście infrastruktura drogowa, kolejowa, dbamy o środowisko i dzisiaj właśnie w Kłaju otwierana jest część oczyszczalni ścieków. Bardzo ważny element, ponieważ no, wydajność już tej części oczyszczalni ścieków, która już funkcjonuje właśnie w gminie Kłaj, traciła swoją wydajność, a poprzez oddanie do użytku właśnie kolejnego etapu około pięć tysięcy mieszkańców będzie mogło właśnie skorzystać z przyłączenia się do kanalizacji.
I to jest taki dobry przykład współpracy samorządu, współpracy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, rządu. Bardzo szybko, bo w dwa lata została ta inwestycja zrealizowana.
Dodała poseł Urszula Rusecka. Potrzebę rozbudowy oczyszczalni podkreśla Zbigniew Strączek, wójt gminy Kłaj.
Jeżeli chodzi o obecną starą oczyszczalnię, ona już była na granicy wydolności i teraz właśnie ta nowa oczyszczalnia doprowadzi do tego, że będziemy spokojnie spać, że, że jakaś nie nastąpi ekologiczna bomba u nas tutaj na terenie gminy Kłaj.
Projekt obejmował realizację dwóch zadań: rozbudowy sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Targowisko oraz przebudowy i rozbudowy oczyszczalni ścieków w Kłaju. O realizacji zadań opowiada prezes zarządu wodociągów gminy Kłaj Leszek Makowiecki.
Wybudowaliśmy sześć kilometrów, około sześciu kilometrów kanalizacji, w wyniku której podpięto dziewięćdziesiąt budynków mieszkalnych do kanalizacji sanitarnej. Drugie zadanie inwestycyjne, przebudowa i rozbudowa oczyszczalni ścieków w Kłaju, etap pierwszy, w ramach którego powstał kompletny ciąg technologiczny wraz z gospodarką osadową, czyli jeden reaktor o przepustowości czterysta dziesięć metrów sześciennych na dobę.
To nie jedyne działanie o charakterze środowiskowym w gminie Kłaj. Dalsze plany inwestycyjne podkreśla poseł Rafał Bochenek.
Natomiast drugim takim elementem niewątpliwie będzie ujęcie wody w Targowisku. Ujęcie wody, na które gmina Kłaj pozyskała osiem milionów złotych. Bardzo dziękuję tutaj za współpracę panu wójtowi Strączkowi. Cieszę się, że wspólnie zabiegaliśmy o te środki. osiem milionów złotych przyczyni się do wybudowania tak naprawdę tego ujęcia wody, które tak bardzo jest potrzebne dla mieszkańców i to stworzy takie całościowe spięcie właśnie tego systemu wodno-kanalizacyjnego właśnie dla mieszkańców tak bardzo potrzebnego. To się przyczyni oczywiście do rozwoju gminy Kłaj i stworzenia takiego poczucia właśnie bezpieczeństwa sanitarnego mieszkańców.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.